Och, Boziu, moja panienko, zabierz mnie starca do siebie. Mam dość już życia w tym piekle. Chcę wreszcie zamieszkać w niebie. O, moja niebieska królowo, usłysz me ciche wołanie. Chcę w drogę ruszyć do ciebie, przygotuj mi miękkie posłanie.
Gdy zmówił już swój paciorek, do snu się grzecznie ułożył, to wtedy magicznym zaklęciem szafę przed sobą otworzył. W tej szafie aż trudno uwierzyć, cuda przeróżne się działy.
Kurczaki z piór skubane do snu dziadkowi śpiewały. Nuciły mu kołysanki, opowiadały bajeczki.
I w szafie były też kraty, tak na wypadek ucieczki. Gdy usnął słodko jak dziecię po bajkach i kołysance, to Bozia przyszła do niego i udusiła różańcem. Spełniła jego modlitwy, prośby i ciche wołanie. I w szafie tej z kurczakami przygotowała posłanie. Proszę Państwa, moje ciężkie życie jest jak ta historia. Coraz bardziej miasto ogranicza wszystkich artystów tutaj, że w Krakowie. I chciałbym zrobić coś, aby zniweczyć ich plany i zakazać jakichkolwiek zezwoleń. Żeby wszyscy byli wolni i szczęśliwi. I na przykład, żeby przywrócić baloniarzy na szczudłach na rynku, fire show i inne tego typu rzeczy. A twierdzą, że jestem strasznym diabłem, nie pozwalają mi tutaj wyjść w tymże przebraniu. I chciałbym załamać te zezwolenia i pokazać, że ja jestem dobrym diabłem. Naprawdę jestem takim dobrym diabłem, że potrafię uleczyć. Wśród dzisiaj tutaj nas zebranych jest ktoś bardzo chory. Ja czuję tą osobowość, że ona tu jest. O! Słyszę, że się zbliża. Czy jesteś chory?
Tak, ulecz mnie proszę.
Aj, pewnie, że cię uleczę. Uleczę go teraz. Uwaga, będę go uleczał. Ależ go uleczę. Poczekaj. Muszę z tej strony do ciebie podejść, żeby cię uleczyć. Nie bój się. Czy znasz może diabła i śmierć?
No.
Czy są straszni?
Nie.
Boją się ich dzieci?
Nie.
A, więc to tak. To teraz cię uleczę. O! Cholera, coś mi nie wyszło, przepraszam.
O! I oto jest namiestnik w postaci historycznej.
Drodzy Państwo, postulujmy o miejsce dla diabła.
Postulujmy o miejsce dla wszystkich artystów. Uleczyliśmy tego człowieka razem. Proszę Państwa, uwielbiamy dla Was występować, ale miasto niestety nas troszkę chce ograniczyć. Dlatego będę wybierał się w pielgrzymkę w całą Polskę. Zacznę w tym tygodniu w Krakowie. Będę miał tu magiczną księgę, w której będę zbierał podpisy. To nie będzie żaden pakt, absolutnie, absolutnie. Niech mi ktoś zaraz ogon utnie. Po prostu będę zbierał podpisy, kto jest za tym, żeby w parku kulturowym zmienić zasady, pewne zasady dotyczące zezwoleń dla artystów. I nie tylko. A jeżeli uda nam się zmienić taką rzecz, to może zmienimy coś w ogóle w tymże naszym państwie. Chciałbym wam wszystkim pokazać, że naprawdę jestem bardzo dobrym diabłem i dać wam zakazane owoce. Mario Magdaleno, jabłuszka. Proszę Państwa, zakazany owoc. Sięgnijcie, ale najpierw umyjcie oczywiście, umyjcie też owoce. Będę rzucał. Uwaga, łapcie. Ktoś ma kask? Halo! Halo, kopyta mi się nie palą! Łapcie jabłuszka! Zakazany owoc od diabełka! Proszę Państwa, zakazany owoc smakuje najlepiej, ale wystarczy po niego sięgnąć i nie ma co się bać. Strażników, którzy bywają przyjemni, i księży, którzy bywają mniej przyjemni. A tym bardziej nie ma co się bać diabłów, którzy bywają bardzo przyjemni. Dałbym wam jeszcze czekoladkę, ale boję się, że się rozpuściła. Bo wsadziłem ją gdzieś pomiędzy różne takie rzeczy. A mógłbym ją pochodzić tymi swoimi łapami. Uwaga, dzieci, łapiecie jabłuszka. Łapiecie jabłuszka. Oj, oj, oj. Znowu nie trafiłem. Jej, jej. Proszę bardzo. Jeszcze raz, uwaga! Aj, aj! Uleczyłem go tak, że złapał jabłko! Proszę Państwa, to byłby już koniec mojej przygody. Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim tu zebranym. Dziękuję za wsparcie przyjaciół. Jezusa! Chorego, który został uleczony. Wszystkich postaci. Dziękuję wam bardzo. To dla was tutaj się pojawiamy i rock'n'rollujemy. I nie tylko, bo czasem też stoimy bez ruchu, ale ja tam trochę się lubię poruszać. Mój numer 666 666 999. Dziękuję i do zobaczyska w kolejnej bajce.
Super, brawo!